Dzień dobry Państwu, Maksymilian Wysocki, zapraszam na dzisiejszy wywiad gospodarczy. Naszym gościem dziś jest pan mecenas dr Artur Rycak, prawnik zarządzający w kancelarii Rycak. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Szanowni Państwo, gorące pytanie na dziś. Za co pracownik będzie mógł donieść na szefa? Pracodawców w Polsce czekają już za chwilę duże, ważne zmiany. To prawo miało wejść pierwotnie w życie 17 grudnia, ale już wiemy, że się troszeczkę to w czasie przesunie. Są to przepisy wynikające z wejścia w życie unijnej dyrektywy dotyczącej sygnalistów, czyli osób zgłaszających naruszenia prawa. Bardzo nie lubią mówić firmy, zwłaszcza działy compliance, o donosach w tym przypadku, no ale w gruncie rzeczy to się do tego sprowadza. Pracownik będzie miał prawo donosu na firmę, na swojego pracodawcę, na to, co się dzieje w firmie. W jakim zakresie, kogo będzie to dotyczyło najpierw, kogo później i pod jaką ochroną i kogo będzie to prawo dotyczyć. O tym będziemy właśnie dzisiaj mówić. Może w pierwszej kolejności zacznijmy, panie mecenasie, od tego, czy to w ogóle było potrzebne? Czy nie ma w polskim prawie instytucji w kodeksie cywilnym, które umożliwiają, jeżeli coś się dzieje źle, zgłoszenie tak naprawdę tego problemu lub złożenie, jak to się mówi, zawiadomienia lub donosu?
Można powiedzieć, że już obecnie nie ma przeszkód, żeby pracownicy czy kontrahenci, którzy z jakąś firmą współpracują, donieśli, czyli złożyli informację do zarządu spółki albo do organów publicznych, że są naruszone jakieś przepisy. Unia Europejska uchwaliła tą dyrektywę 2 lata temu, dlatego że według niej miało to wzmocnić pewne działy, pewne obszary prawa, które w jej ocenie warto wzmocnić dla dobra wspólnego rynku. I to trzeba od razu powiedzieć, że to nie są wszystkie obszary prawa. To są takie obszary prawa jak na przykład zamówienia publiczne, ochrona środowiska, ochrona danych osobowych, bezpieczeństwo transportu. Mamy tam wymienionych w dyrektywie i polska ustawa będzie powtarzała te przepisy kilkanaście obszarów i te obszary tylko mogą być przedmiotem naruszenia, czyli nie wszystko. Ale zarówno dyrektywa, jak i polski projekt ustawy, który jest już ujawniony, on jest teraz na ścieżce jeszcze legislacyjnej w ministerstwie, dopuszcza, żeby firmy przyjęły sobie szerszy katalog. Na przykład firma powie, no ja chcę, żeby u nas można było donieść w trybie tych przepisów na przykład na temat korupcji, albo mobbingu, albo dyskryminacji. Ale ani Unia, ani polska ustawa nie zmusza do tego, żeby rozszerzać katalog naruszeń. Krótko mówiąc, naruszenia prawa, pyta pan redaktor, to było potrzebne? Chyba tak, dlatego że No jednak jak patrzymy na przedsiębiorstwa, szczególnie duże, no choćby polskie duże przedsiębiorstwa, no ich działalność jest w pewnej mierze traktowana jako pewne realizowanie dobra wspólnego. To nie jest tylko biznes jakiejś grupy osób, więc w interesie społecznym na przykład jest, żeby takie przedsiębiorstwa, które zajmują się na przykład infrastrukturą krytyczną, były dobrze zarządzane, żeby tam nie było jakichś nieprawidłowości takich jak na przykład łapówkarstwo czy naruszenie zamówień publicznych. I to można powiedzieć już teraz, jak pan pytał, panie redaktorze, czy można donieść, można, oczywiście można donieść, ale ta ustawa no jednak chroni te osoby donoszące, chroni osoby, sygnalistów, no tak się mówi popularnie o tych osobach. I ta ochrona idzie tak daleko, że, no jeszcze może o tym powiem za chwilę, ale krótko mówiąc, już dzisiaj można jakimiś kanałami, które są, zgłaszać, natomiast ustawa właśnie zmusza przedsiębiorców do stworzenia wielu różnych ścieżek i kanałów, które będą wykorzystywane i można w skrócie powiedzieć, że jest potrzebna.
Mhm. Dobrze, to tak jakbyśmy obrazowo mogli mniej więcej zarysować. Od tej pory taką wirtualną skrzynkę, nie to, że skargi zażaleń, ale tak naprawdę właśnie donosy, sygnały, przepraszam, sygnały, trzeba będzie zawiesić w jakiejś przestrzeni biurowej, wirtualną zaznaczam, i pracodawca ma zadbać, obowiązek zadbać właśnie o to, żeby pracownik każdy mógł złożyć ten sygnał i żeby jednocześnie te nowe przepisy będą chronić pracownika. W jakim stopniu i może opiszmy też ten katalog tak naprawdę tych naruszeń, bo to nie jest tylko mobbing i korupcja.
Znaczy, to jak powiedziałem, mobbing czy dyskryminacja to będą takie naruszenia, które my możemy sobie ustalić w regulaminie zgłoszeń wewnętrznych. Jeżeli tego nie ustalimy, to ten katalog jest czasami oderwany od takich bieżących problemów poszczególnych firm. Jak powiedziałem, to są na przykład zamówienia publiczne, ochrona danych osobowych i prawa do prywatności, bezpieczeństwo żywności, zapobieganie terroryzmowi, więc ten katalog czasami jest taki odległy od bieżących problemów, jakie są w danym przedsiębiorstwie, czy bezpieczeństwo w transporcie, ale no, na przykład firmy, które produkują żywność, no tutaj do nich będą stosowały się od razu te przepisy, ponieważ no, mają za zadanie tak produkować żywność, żeby ona była bezpieczna, żeby była zdrowa, więc ona od razu jest adresowana, ta dyrektywa i ta ustawa będzie adresowana do takich firm. Albo mówimy o bezpieczeństwie w transporcie. Jeżeli pracownik na przykład będzie wiedział, że no, firma jeździ starymi samochodami, jeździ samochodami, które mają przekroczone jakieś dopuszczalne normy, na przykład są za ciężkie na drogę, tak? Albo nie mają badań technicznych, no to jest to firma transportowa. Wiemy, że polski transport to jest duża część polskiej gospodarki. O ile kojarzę, to około 6% PKB jest generowane z polskiego transportu kołowego. W związku z tym no, w interesie ogólnie społecznym, publicznym i tej firmy jest to, żeby ewentualnie sygnalista doniósł. Przy czym ja chcę powiedzieć, że przedsiębiorców czeka duża, duża praca do zrobienia. To nie jest tylko jakieś zawieszenie skrzynki. To jest po pierwsze ustalenie regulaminu zgłoszeń wewnętrznych, który musi być skonsultowany ze związkami zawodowymi albo z przedstawicielami pracowników tam, gdzie nie ma związków zawodowych. Regulamin musi być zgodny z ustawą, i no, nie tyle dyrektywą, bo ustawa będzie polska wdrażała dyrektywę, czy zgodny z ustawą. Muszą być kanały zgłoszeń tak stworzone, żeby nikt nie znał danych sygnalisty poza osobami upoważnionymi pisemnie przez pracodawców. Czyli w praktyce będzie to znała jakaś komisja, która będzie zajmowała się tymi zgłoszeniami i pewnie zarząd. No chyba że to będzie zgłoszenie na zarząd, to musi być jakaś jeszcze inna ścieżka na Radę Nadzorczą lub Zgromadzenie Wspólników. Dalej będzie rejestr zgłoszeń wewnętrznych, no i musi to wszystko być poufne i tak zorganizowane, żeby miał pewność sygnalista, że kiedy doniesie do przedsiębiorstwa, a żeby jego dane nie były gdzieś ujawnione, czyli ochrona danych osobowych to też tutaj oczywiście się kłania i będzie stosowana, ale poza tym tak zwanym ujawnieniem wewnętrznym, czyli do przedsiębiorstwa swojego, gdzie ja pracuję, mogą być też ujawnienia do organów publicznych. Na przykład w Polsce będzie takim organem Rzecznik Praw Obywatelskich i inne organy, które zajmują się jakimiś dziedzinami nadzoru nad na przykład Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. To taki organ, gdzie możemy to zgłosić. A gdyby sygnalista zorientował się, że to nic nie da, że te kanały zgłoszeń są może dla niego nieodpowiednie, ale przede wszystkim dlatego, że ma uzasadnione podejrzenie, że jego zgłoszenie zostało zignorowane, znaczy on zgłosił, ale mija 3 miesiące, a nikt nie odpowiedział na to zgłoszenie, nikt się tym nie zajął, to wówczas ma prawo do ujawnienia publicznego, czyli zgłoszenia tego jakimś kanałem na przykład społecznościowym, tak, w sieci, na Facebooku, gdziekolwiek. Więc mamy takie trzy.
Dzisiaj i tak to czasem ludzie robią, jak nie wytrzymują, tylko że po prostu bez jakiejś ochrony prawnej.
Tak.
Tak? Tutaj będą mieli dodatkowo ochronę prawną. A jak sobie wyobrazić, bo to jest wielka zmiana, zwłaszcza dla dużych firm, jeżeli chodzi o procedury, wdrożenia, zasady. Jak to zrobić, żeby nie było, powiedzmy, takiej hipotetycznej sytuacji, że zarząd się spotyka, ten sygnał od sygnalisty wchodzi, pracownik donosi na członka zarządu, załóżmy, że Jana Kowalskiego, i dostaje to zarząd, ten sygnał i mówi: o patrz Jasiu, na ciebie tam Nowak pisze i tak dalej, donosi. Jak mają te procedury wyglądać w firmach, żeby uniknąć takich sytuacji?
Tutaj ustawa, podobnie jak dyrektywa, przewiduje, że ten organ, ona nazywa go podmiotem upoważnionym. No załóżmy, że będzie to komisja, która się tym zajmuje i osoby upoważnione pisemnie, mają mieć zapewnioną niezależność. Czyli regulamin tak powinien być napisany, że ta komisja i członkowie komisji nie mogą podlegać żadnym organom typu dyrektor jakiegoś departamentu, jakiegoś wydziału, tylko bezpośrednio członkom zarządu.
Natomiast gdyby się okazało, że chodzi o doniesienie na członka zarządu, wówczas ustawa tutaj niestety nie daje nam jakichś rozwiązań, ani dyrektywa. No, trzeba trochę kreatywnie pomyśleć, co możemy zrobić. No, wydaje się, że szczególnie w dużych sieciach przedsiębiorstw międzynarodowych, w korporacjach powinien być kanał taki, żeby albo członek zarządu jest wyłączony z rozpoznawania tej sprawy, zresztą zarząd w ogóle tego nie rozpoznaje, tylko osoby upoważnione, czyli mamy pewne ciało, pewne grupę osób, 2, 3, 5, które będą tym się zajmowały, które przyjmują sygnał od sygnalisty, którzy do niego komunikują, co z tym się dzieje i podejmują tak zwane działania następcze, czyli prowadzą postępowanie wyjaśniające i lub dochodzenie. I wynikiem tego postępowania i lub dochodzenia powinien być jakiś raport na zarząd, ale gdyby właśnie, jak pan pyta, gdyby to chodziło o doniesienie na zarząd, wówczas powinna być inna ścieżka omijająca, taki bypass, omijająca zarząd, na przykład na Radę Nadzorczą lub Zgromadzenie Wspólników, czy na przykład w korporacjach do wyższej instancji, do na przykład regionalnego jakiegoś zarządu korporacji w Europie.
No to chyba brzmi, że państwo jako prawnicy będą trochę mieli pracy w związku z tym być może nie tyle co przy RODO. A interesuje mnie jeszcze kwestia, jak bardzo chroniony będzie pracownik.
Ta ochrona jest daleko idąca, w tym sensie, że po pierwsze ona jest podobnie ustawiona w ustawie jak ochrona osób, które są dyskryminowane. Ktoś może wnieść sprawę do sądu i domagać się właściwie dalszego pozostawania w pracy, podobnie jak pracownik zwolniony z powodu jakichś działań dyskryminacyjnych, czyli działania odwetowe, które będą kierowane wobec pracownika, będą traktowane ponadto jako przestępstwo. Więc mamy z jednej strony tą ochronę cywilnoprawną. Pracownik może pójść do sądu i domagać się odszkodowania, podobnie jak na podstawie przepisów dyskryminacyjnych, dokładnie artykuł 18 3d Kodeksu pracy, a po drugie jest ochrona, która no, jest dalej idąca. Ona wcale nie wynika z dyrektywy, to polski ustawodawca na razie w tym projekcie, o którym mówimy, bo jeszcze ta ustawa nie weszła w życie, taką ma koncepcję, ustanowił 4 typy czynów karalnych i jeżeli są działania odwetowe, to jest to przestępstwo, które jest traktowane jako przestępstwo publiczne, ścigane z oskarżenia publicznego, więc ta ochrona idzie albo w kierunku tym, że i w tym, i w tym, że jest ochrona prawnokarna, te czyny, które będą działaniami odwetowymi, będą traktowane jako czyny karalne, a z drugiej strony pracownik może domagać się przywrócenia do pracy z tego powodu, że jest zwolniony i odszkodowania, dlatego że na przykład stracił dochód z pracy.
To brzmi trochę tak, jakby wzmocniona była ta i ochrona pracownika, i tego systemu właśnie zgłaszania sygnałów, po to chyba, żeby odciążyć sądy, bo najpierw widzę, że z tego wynika, że jest potrzeba zgłaszania wewnętrzną ścieżką, a potem dopiero jak się nic nie widzi, że coś się zadziało, to wtedy można to upublicznić i wtedy też jest się chronionym przed działaniami odwetowymi.
Tak, dokładnie.
No, jest to ciekawa zmiana i w pierwszej kolejności ma dotyczyć największych firm, takich jak też spółki Skarbu Państwa. Jak to będzie wyglądało? Mamy dosłownie końcówkę programu, więc musimy...
Już mówię, Teraz właściwie w grudniu 17, kiedy powinna być uchwalona ustawa, no załóżmy, że będzie troszkę później uchwalona, za jakieś 2-3 tygodnie, jak wejdzie w życie, od razu chronimy, ona wchodzi w życie do przedsiębiorstw prywatnych, które zatrudniają od 250 pracowników, a jeśli chodzi o publiczne urzędy, jednostki jakieś samorządowe, od razu wchodzi w życie wobec tych przedsiębiorstw od liczby 50 pracowników. Dopiero za 2 lata, od 23 grudnia 2023, ona będzie działała wobec przedsiębiorstw, które zatrudniają od 50 pracowników. Także za chwileczkę już będzie od 250 pracowników. Przedsiębiorstwo adresowa będzie ta ustawa obowiązki do takiego pracodawcy, a za 2 lata od tych średnich przedsiębiorstw od 50 w górę.
Co firmy powinny teraz <clears throat> zrobić? Jakie zmiany wdrożyć? Gdzie szukać takich informacji?
Firmy powinny jakiś stworzyć team projektowy, zaplanować ścieżkę dojścia do tego, co wymaga ustawa, zaprojektować regulamin zgłoszeń wewnętrznych, pomyśleć z działem IT, gdzie utworzyć jakiś kanał zgłoszeń, na przykład jakiś mail i jakąś informację na stronie internetowej, która pozwoli na zgłoszenie przez sygnalisty naruszenia prawa, ale także ustawa nakazuje ewentualnie kanał ustny, czyli jakąś możliwość spotkań. Upoważnić spotkań, gdzie się przekaże te informacje, upoważnić <clears throat> i powołać komisję, upoważnić osoby, które będą tym się zajmowały, utworzyć rejestr zgłoszeń, no i trochę poprawić RODO, czyli pewne elementy już polityki RODO i tych dokumentacji, która już jest, musi być zweryfikowana.
Bardzo dziękuję. Zapraszam Państwa, zwłaszcza właścicieli firm, do zgłębienia tego tematu, bo też konsekwencje, jeżeli się nie wdroży tych zmian, będą poważne. Bardzo Panu dziękuję. Naszym gościem był mecenas Artur Rycak, prawnik zarządzający w kancelarii Rycak. Dziękuję panu i dziękuję uprzejmie Państwu.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Życzę miłego dnia. Do widzenia.